Dimitri, masz moją kasę?
Dimitri, you got my money?
I have it. Meet me at the warehouse on Mahanet in downtown Broker.
Mam ją. Spotkajmy się w magazynie na Mohanet w Downtown Broker.
Come along.
Przyjedź sam.
All right, my brother.
Słyszałem, że jeden Rosjan nieźle zdenerwowany jest na ciebie.
I only pissed off one.
Wkurzyłem tylko jednego i on nie żyje.
He's dead. I'm going to meet Dimitri to collect on the hit.
Spotykam się z Dimitrim, żeby odebrać nagrodę. Trzeba lepiej na tyły też uważać. Ja wiem, że ty niezły gangster, ale oni też nie święci ludzie, wiesz.
I'm not afraid of him.
Nie boję się go. Czego moje oczy nie widzą, tego moje serce pewne nie jest. Ja z tobą idę. Gdzie to miejsce?
Warehouse on Mohane.
Magazyn na Mohanet. Wiem, gdzie to. Spotkam cię tam na miejscu.
Sharp eyes.
Oczy szeroko otwarte, co? To nie wiesz? Mam je. Raz masz gwiazdo?
Hey, Niko.
Cześć, Niko.
Glad you could make it.
Dobrze, że jesteś.
Yes.
Tak.
You got the money?
Masz pieniądze?
Sure.
Jasne.
But I just wanted to say how grateful me and my bosses are for what you did.
Chciałem powiedzieć, jak bardzo ja i moi szefowie jesteśmy wdzięczni ci za to, co zrobiłeś.
Good.
Dobrze.
Yes.
Tak.
And I just wanted to check something with you.
I chciałem tylko jeszcze coś sprawdzić.
Okay.
You are Niko Bellic, correct?
Nazywasz się Niko Bellic, zgadza się?
What is this?
O co chodzi?
And you used to work the coast on the Mediterranean, smuggling people into Italy.
Pracowałeś na wybrzeżu Morza Śródziemnego.
I don't know what you're talking about.
Przemycałeś ludzi do Włoch. Nie wiem, o czym mówisz, ale nawaliłeś i zostawiłeś sporo długów.
But you messed up and left a lot of bad debt. You left a good friend of mine out of pocket.
Zostawiłeś mojego dobrego przyjaciela bez grosza.
Big time.
Hello, Nico.
Witaj, Niko.
Hello, Mr.
Witam. Panie Bulgarin.
Bulgarin.
Where is our money?
Gdzie są moje pieniądze?
I don't know.
Nie wiem.
I didn't rob you.
Nie okradłem ciebie.
Really?
Doprawdy?
We were busted a mile off the coast.
Zostaliśmy złapani niedaleko wybrzeża.
I had to swim for my life.
Musiałem płynąć wpław, aby przeżyć.
I don't know what happened. I nearly drowned.
Nie wiem, co się stało. Prawie utonąłem.
My heart is bleeding.
Serce mi krwawi.
I did my best! I didn't fuck up!
Zrobiłem, co mogłem. Nie spieprzyłem tego. Pozbądźcie się go.
Cha! This is the right bang wrong.
To jest bałagan niezły.
Every more man in that blood place.
Coraz więcej fechłaków tu idzie.
The rum in the place full, brother.
Cały budynek w nich tu jest.
Bumbo clot.
Fechłaki.
I'm going.
Now is your time!
Bomba Babylon! Make we come out of the place.
Zwijać się musimy stąd.
You okay, man? His ass is mine!
Dispatch 7 units from Bow Beach.
Situation here. Buddy, help is on the way. Back up! Back up!
Yo, make we go back to the cafe, see?
Wracamy do kafejki, wiesz?
We're not really lose Babylon car, sight?
Ale nie z Babilonem na ogonie. Raz masz?
Side.
Raz mam.
Yo, find me a car, we have to get out of here.
Samochód trzeba jakiś, by wynieść się stąd.
You're mine, asshole! Stop running and get on the ground! Exit your car right now!
Wszystko tam bałagan jest.
Everything crashed back there. Babylon all over the place.
Babilon wszędzie.
Lose them.
Zgub.
I'm trying to fucking lose them.
Próbuję ich kurwa zgubić.
Yo, who fucked up the gear back there?
No to teraz kto tam nawalił?
What went wrong?
Co nie tak poszło?
I don't fucking know.
Nie mam pojęcia i nie myślę o tym teraz.
I can't think about it now. I need to shake these fucking pigs.
Muszę zgubić te pieprzone psy. Babilon to trudna sprawa zawsze jest.
Babylon just a whole man down. You're righteous steady, no Nico.
Słuszny człowiek jesteś.
Subject downtown Moreland Avenue.
Bumba Babylon. Yo, you lose Babylon, man.
Zgubiony Babilon, teraz do kafejki jedziemy.
Forward back at the cafe now. Yeah, I need to black up some more.
Muszę przypalić trochę czegoś.
I told you the beach was a snake in the grass.
Mówiłem ja ci, że Dimitri to szczur przebiegły jest.
I didn't know that Mr. Bulgarin was here in Liberty City.
Nie wiedziałem, że pan Bulgarin jest w Liberty City.
If I could have killed them all then and there.
Gdybym wtedy mógł ich tam zabić...
Just chill, Nico, man.
Trochę spokojniej, Niko.
One at a time.
Jednego naraz to dość jest.
One coca basket.
Za dużo niezdrowo, raz masz?
See? Find out where Dimitri is, then bam!
Znajdziemy to, gdzie Dimitri jest i potem bam.
Take the rest of them out.
Resztę się też usuniemy.
Just keep your head down until then.
Do tego czasu bez wychylania się.
Fucking Dimitri.
Pieprzony Dimitri wysłużył się mną do zabicia Faustina i sprzedał mnie w
Made me kill Faustin, then he sell me down the river.
Just go, Nico.
cholerę.
The boy is a general, you know, see?
Spokojniej być, Niko. On jest kutas, wiesz ty?
He's gonna make his own downfall. The higher the monkey climb, the more him expose them bad boy, you see?
On sam wpadnie kiedyś w gówno. Im wyżej małpa wejdzie na drzewo, tym bardziej w glebę walnie, wiesz?
I will bring Dimitri down myself. I promise you this.
Postaram się, żeby Dimitri spadł z tego drzewa. Ja pomówię z Badmanem.
I'm gonna speak to Badman.
Ty nie wychylaj się tu, mów z Romanem i się uciekajcie stąd.
You keep on the low, call Roman and get out of this place.
Hey, thanks for your help, Jacob.
Dziękuję za pomoc, Jacob.
One love, my brother.
Jedna miłość, Bradrin.
Sweet.